No widzicie, moi Państwo, chcę Wam tutaj przedstawić mój pomysł na rozwiązanie zagadki odnośnie U F O nad Manhattanem, a w kadr mi kot wchodzi, a nad głową lata mi właśnie helikopter. Czy mogłaby Pani już? Nie? No cóż, słuchajcie, poranne pielesze, podomka, tak? <clears throat> Kawka. Mam nadzieję, że nie będzie słychać tego e, helikoptera, tylko będziemy zajmować się helikopterem, który przelatywał sobie nad... No tak. <clears throat> Państwo wybaczą. Zapraszamy panią na kolano. Halo. <laughs> No dobra. No jak tak można przed publicznością? <laughs> No tak, mój kot bardzo lubi wgrachlać się pod kołdrę moją, ale również pod porannik. <clears throat> Nie wiem, co tam się dzieje na zewnątrz. Powiem wam tak. Żyjemy w bardzo ciekawych czasach. Ojej, ciekawe, czy ją słychać. No dobrze. Słuchajcie, wziąłem sobie ten film, zgrałem sobie na dysk i zrobiłem kilka rzeczy takich technicznych, w sensie takim, że zmniejszyłem prędkość tego materiału o pięćdziesiąt procent i sobie to nagrywałem po prostu, jak zacząłem się tym bawić. No i puścimy sobie tutaj to. No i na końcu powiem wam konkluzję na ten temat, co myślę o, o tym.
Tak, rzeka Hudson. No, muszę wam powiedzieć, że bardzo ładne miejsce tam, jak to się na to patrzy z góry. Podobnie tu jak na Londyn patrzy się z góry, natomiast yy, wracamy do tego obrazu naszego tu. No i cóż to takiego tam dziwnego <clears throat> zwróciło moją uwagę, jak już oglądałem ten materiał. W momencie jak ta kula, nazwijmy to, wychodzi z, yy, z tego łuku, tak, i kieruje się w stronę obiektywu tutaj tej kamery, która jest zainstalowana na tym śmigłowcu, helikopterze, to zauważyłem, że w pewnym momencie nagle pojawiają się dwie kule. <laughs> Jak dobrze się tam przyjrzycie, to jedna się pojawia i druga znika, ale lewe moje oko uciekło w sensie na, na samą rzekę <clears throat> i zobaczcie, nagle zauważyłem, że mamy podwójny obraz. Być może to jest właśnie wynikiem, że no mamy dwa obrazy nałożone na siebie. Uwaga, tak, to jest moje przypuszczenie, natomiast czy tak faktycznie było, to za chwileczkę wam postaram się wyjaśnić. Nie mam tego oryginalnego niestety nagrania, <clears throat> tak wam mówiłem, bo gdybyśmy mieli rawa z tej kamery, to yy, można byłoby jeszcze wiele innych rzeczy jakby wyjaśnić. Ale ten moment właśnie yy, pojawienia się jednej i znikania drugiej, jakby nałożenia obrazu na siebie, jak tam yy, przedstawiciele tej telewizji twierdzili, że nie robili żadnych manipulacji. Powiem wam tak, być może tak było, bo może to wynikać jakby z ym, innej kwestii, ale ym, popatrzmy sobie jeszcze raz na ten, ten obraz. Nie będę patrzył w kamerę, bo drugi monitor mam tutaj, właśnie na którym ten film sobie odtwarzam. I no właśnie, te, te dwa dziwne, że tak powiem, obiekty naraz, jeden za drugim, a jednocześnie nałożony obraz jeden na drugi. Nie wiem też, jaką prędkością był nagrywany ten materiał, jakim obiektywem, jaką kamerą, o jakiej rozdzielczości, jakim klatkarzu, tak, jaka ogniskowa była, jaki ten obiektyw jest, jaką ma, powiedzmy, taką powierzchnię antyodblaskową, o tak kolokwialnie mówiąc. Natomiast widzimy wyraźnie, że w pewnym momencie pojawiają się dwie dwa punkty, tak, które hucznie nazwano y, obiektem U F O. Ja tu spróbowałem właśnie troszeczkę poprawić kontrast, tak żeby y, dla Was, żeby ta widoczność była lepsza, bo podejrzewam, że na tym YouTubie też to będzie skompresowane i ta jakość będzie jeszcze, jeszcze gorsza. I ewidentnie mamy w pewnym momencie no, dwa obiekty, które pojawiają się, ale tak jak wam powiedziałem, zwróciłem uwagę, że to jakby są dwa nałożone obrazy, czyli brakuje klatek, o tak powiem. I jest to być może efektem, że w tej kamerze mamy do czynienia z, ze sztuczną inteligencją, tak. Czyli y, są kamery, które jakby wspomagają y, i no, dodają klatki. Y, podobnie z programami graficznymi, że jakieś uciek- klatki, które uciekły, są cyfrowo po prostu dodane. O, tu widzicie z większym kontrastem będzie lepiej widać te dwa białe punkty. Tutaj wam właśnie ja pokazuję. Tu jest jeden, tu jest drugi i widzicie, jeden pojawia i znika, pojawiam się i znikam. Mam na twym punkcie bzika, tak jak śpiewała kiedyś e, Wanda Kwietniewska, tak? Dobrze mówię? Nie, czy Beata Kozidrak? Chyba Bajm jednak. Dawno nie słuchałem, tak powiem, akurat polskiej, polskiej tej mm, muzyki. Natomiast co do muzyki, to właśnie taka będzie na końcu konkluzja. No cóż, wydaje mnie się, że mm, tu sobie zatrzymię ten... O! Niestety nie jest to żadna sonda, moim zdaniem nie są to kosmici, nie jest to yy, obca cywilizacja, tylko jest to niestety albo stety efekt yy, blika, tak, czyli yy, najsłynniejszy blik jaki jest. No oczywiście yy, w popkulturze zapisany jest jako rozszczepienie światła i yy, płyta zespołu Pink Floyd Ciemna Strona Księżyca tam mi majaczy, potem wam zrobię przebitkę, yy, bo płyta do dnia dzisiejszego, tak powiem, jest aktualna i Opowiada o szaleństwach. Natomiast wracając jeszcze do, do tutaj tego efektu, no cóż, rozszczepienie światła w soczewkach, czyli w, można powiedzieć w pryzmatach, tak, powoduje to różne takie efekty świetlne ciekawe. I jak zauważyliście, to większość reżyserów filmowych również celowo stosuje takie efekty. Dzisiaj nie chciałbym rozmawiać o mm, anamorficznych, tak powiem, obrazach. Może kiedyś podsumuję to. Moim zdaniem ten śmigłowiec, który przemieszczał się tam w okolicach rzeki Hudson, zmieniał kierunek troszeczkę w lewą stronę, myślę, a kamera, która jest zamocowana pod spodem właśnie w takiej osłonie kopulastej, trzymała jakby kurs tego, tego miejsca, w którym miała być skierowana, i w wyniku obrotu, że tak powiem, tej, tej kopuły razem z kamerą, nam wydaje się, że ten śmigłowiec cały czas leci prosto linii, a on być może leciutko zmieniał jakby, jakby kierunek lotu, a kamera to korygowała. Tak jak macie na przykład kwestię tego, tego słynnego tik-taka, tam też no, podobna sytuacja była, że kamera szczeliła się w dany obiekt i jakby pilnowała, tak? No i stąd tutaj właśnie też ten kwestia tej, nazwijmy to również paralaksy i tak dalej, spowodowała, że taki efekt powstał. Tak przypuszczam. Mówię, nie mam tego oryginalnego materiału, ale co jeszcze dochodzi? Dochodzi stabilizacja obrazu i właśnie to nałożenie się dwóch obrazów. I <clears throat> nie wiem, czy ta kamera posiada stabilizację cyfrową, czy posiada taką stabilizację mechaniczną, tak jak pokazywałem wam, o, tam chyba widać, czy nie widać? Nie, nie widać. Jak gimbale mają silniki, które powodują, że obraz jest utrzymywany jakby w jednej, w jednym poziomie, zresztą jak zależy, jak zadamy sobie ten efekt. I wtedy no nie ma takich takiego, że tak powiem, zniekształcenia i pływania tego obrazu, a tu mogło dojść do po prostu no, przeskoku takiego jakiegoś i, i być może ta kamera właśnie posiadała coś takiego, żeby dokładać sztucznie klatki i tam jest taki, widzicie, na filmie, który jest puszczony z normalną prędkością, no tego nie widać, natomiast jeżeli zwolnimy, to powiem tak, jest niezauważalne to, a jeżeli zwolnimy właśnie ten obraz, to no widzimy, że nagle pojawiają się dwa obrazy, jest taki leciutki przeskok, taki tin, tin, cienki, cienki przeskok. No i tak przy okazji jeszcze wam powiem, ten klatkarz jest też bardzo istotny. No, ludzkie oko jest w stanie zarejestrować właśnie ile klatek na sekundę widzi człowiek. Ponoć do stu dwudziestu klatek na sekundę jesteśmy w stanie rejestrować no, ten nasz obraz, który jest najpierw rejestrowany przez nasze oczy, a później przetwarzany w czymś, co się nazywa mózgiem, tak, naszym tutaj. Prowadzono badania również nad właśnie w szczególności piloci wojskowi przechodzą wszelkiego typu treningi, które pozwalają im widzieć więcej, nieco więcej. Ponoć w niektórych przypadkach do trzystu klatek. Chodzi o to, żeby ten pilot mógł no, zareagować w różnych dziwnych przypadkach i niektórzy byli w stanie jakby przez jakieś tam ułamki tych milisekund dostrzec rzeczy, które normalny człowiek bez treningu nie były w stanie zobaczyć. My widzimy średnio około sześćdziesięciu, ponad między sześćdziesiąt właśnie a sto dwadzieścia klatek. To ten obraz jest, tak odbieramy go o, w ten sposób. A jeżeli już mówimy o cyfrowych cudach, to postanowiłem sobie na stare lata, no tak powiem, yy, padła mi osłona od obiektywu, ale teraz nie będę podnosić. Postanowiłem z-, zrobić coś takiego i spróbować zebrać moje, moje szklarnie, tak, z dawnych lat. To jest pierwsza lustrzanka cyfrowa, jaką no, dwadzieścia ponad lat temu posiadałem i wróciła ponownie do mnie.
Tu ostatnio, słuchajcie, chyba najbardziej szalona rzecz. Mój pierwszy cyfrowy aparat. Słuchajcie, w pudełku. Oryginalne pudełko. dwadzieścia pięć lat temu udało mi się kupić. Wtedy cena tego aparatu była znaczna, a nie był to profesjonalny aparat, ale chciałem mieć coś pierwszego wreszcie cyfrowego. <clears throat> No i teraz słuchajcie, ten sprzęt do dnia dzisiejszego jest działający. A dlaczego, słuchajcie, to robię? No, ponieważ mamy już trzecie pokolenie i postanowiłem coś po sobie zostawić. Nie tylko pod postacią jakichś filmów, ale takiego coś fizycznego. Bo y, ten świat się zmienia i nie wiadomo, jak będzie wyglądał za dwadzieścia lat. Ale słuchajcie, zawsze moda powraca, tak? I dzisiaj wielu vlogerów, youtuberów ma w swoich kolekcjach, zwłaszcza z tyłu tam gdzieś, tak jak ja, sprzęty, których, zwłaszcza ci młodzi, których nigdy nie używali, tylko mają to na zasadzie jakiegoś gadżetu muzealnego, o tak powiem. No cóż, myślę, że to dobre jednak. Powinniśmy zawsze pamiętać o, o tych korzeniach, tak? No i co, to tyle. Do następnego razu.